Siema, siema wszystkim. Oczywiście Tomo z tej strony. Dzisiaj akcja koszenie trawy, łąk czy wszystkiego, co się tutaj znajduje. A wstępik jak zawsze z pamiętnika Rolnika Zero. Witam w odcinku trzydziestym trzecim. A dziś koszenie pod inwestycje. Jak widzicie, sobole się rozrastają. Nowe, jak to się mówi, nowe inwestycje. Tutaj widzicie, nie chcę już, bo kurwa, mam mało czasu. Akcja, widzicie, koszenie wszystkiego, co tutaj jest. Łącznie dwa pola? Chyba dwa, bo trzy pola tutaj koszenie. Zarobek mój za tą inwestycję, za ten, za usługę piętnaście tysięcy. Mam nadzieję, że to jest dużo. Dla mnie to jest dużo. <laughs> Także ja to muszę szybko, jak najszybciej skosić, bo później jeszcze tutaj z panem Michałem chcemy to dzisiaj zebrać. Mianowicie jeszcze muszę to, jak to się mówi, zrobić, no jak to się mówi, no, no, będą kostki, o tak może powiem. Czyli to nie ja już będzie, to pan Michał, ja nie mam tego sprzętu, kurde. Także później jeszcze będzie zwierzenie to prasą, jak to się mówi, i zwierzenie to po połowie. Pół dla pana Michała, pół dla mnie. Tutaj widzicie jakiś dźwig, tam jakieś kontenery przed chwilą ładował, teraz nie wiem, chyba kolejny taki długi kontener. Ale coś się dzieje, coś się dzieje naprawdę tutaj. Jak widzicie, kurde, w tym swoim złomowisku jeżdżę, wszystko skrzypi, radia nie ma. <laughs> Choć kupione już jest, jest kupione, od razu wam mówię. Tylko jeszcze przyjdzie czas sobie <laughs> zamontować, ale to nie dzisiaj. W międzyczasie, jak tutaj jeszcze koszę, to wam pokażę filmik. <laughs> Dzisiaj pana Romana zrobiłem trochę w hu, za przeproszeniem mówię, bo pan Roman chce ode mnie, no czyli wiem, kupuje ciągnik ode mnie, czyli tego Zetora, Z T S-a, czy jak to się tam nazywa. No i mówię dzisiaj do niego, <laughs> mówię, panie Romanie, kurde, ja tutaj tak będę mieć co robić, kurde, ma tu pan kamerkę i pan tutaj nagra, bo chcę wiedzieć, jak to, jak to z osoby, bo sam nagrywam, to zobaczyć, jak to będzie, jak to ktoś inny nagrywa, nie? Założyłem mu to na łeb. <laughs> Jak włączyłem ten filmik, naśmiałem się jak głupi, co on tam pierniczył za głupoty, kurde. O, gościu ma z tym, kurde, normalnie ma trzaski jak nie wiem, nie? Ale jest tak pozytywną, starszą osobą, że nie wiem, nie? Nic, może włączę w międzyczasie, jak tu będę kosił, włączę to mam filmik i zobaczycie sobie tyle. I co ja teraz mam biedny zrobić? No, no ja nie wiem, no, no dam mi ciągnik i o, o, wsiadaj i jedź, no, no, panie, no. Oj, Boże, Boże, ten Tomek to ten Tomek, o. No chociaż mi wytłumacz, jak się włącza, no. Gdzie tu są te światła, no?
Pojechał sobie i nie wytłumaczył nic, no i kupuj w ciemno. No, no, no jak mam teraz to funkcjonować, no? Gdzie te światła są? Tu, tu gdzieś, tu, tu są chyba. Jest jedno? A drugie? O, trzecie, dobra, mam światła. Gdzie jest ta jedynka? No, ja nie wiem, no. Ludzie. O, jeszcze się w rok wpierniczyłem, no ludzie. Boże. Łe, tak, ale wystartowałem, jak mi on tutaj ustawił, no. O Boże, Boże. No, założył mi kamerkę na łeb, no i jedź sobie, panie, no i radź sobie, no. Ja nie mam już piętnastu lat albo osiemnastu, że młoda ze mnie łania jest. No, no ja już jestem podwiekowy trochę, nie? Co za dzień, normalnie co za dzień. Dzisiaj też, te telefony od rana, kurde mać. A ja nawet nie wiem, czy ja mam coś mówić. Sam walnął mi kamerę na łbie, coś poprzyciskał na głowie i, i pojechał sobie, no. I mówi, no, z kamerą będziesz jeździł, no, no i tyle wiem państwu, co mam powiedzieć, no. I ja nie wiem teraz nawet, co, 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 czy ja to nagrywam, czy to nagrywają, czy... A później będą się ze mnie ludzie tutaj sąsiedztwa śmiać, że to ja gadam sam do siebie, no. To za ludzie, no. Dzisiaj też telefonów za telefonów, nie? Jak nie dzwonią, to fotowoltaika, no przecież to ochujeć można za przeproszeniem, no. Ja mówię, że mam na węgiel, mam piec, a ten mi mówi, no to podłączy pan fotowoltaikę i będzie mi pan, mniej pan palił węglem, nie? No ja mówię, co to ma wspólnego jednym drugim? No przecież to nic nie ma wspólnego. Co mi ten węgiel podgrzewa, ta fotowoltaika, czy co? No nie wiem, nie? Potem lekarz, mówię, o, lekarz się odezwał, no miało być pięć lat, jest szybciej, no to jest dobrze, nie? No, a ten mi mówią, że mojego lekarza już nie ma, on się gdzieś przeniósł, nie wiadomo, ja mam innego lekarza, skierowanie jest nieważne, kolejne cztery lata, no już ludzie, no już kurwa dziewięć lat będę czekał. No, a dupsko boli, no, no i co mam zrobić? Tak do kibla nie może człowiek posiedzieć sobie w samotności i gazetę sobie poczytać, no. I tutaj jeszcze ten trzeci do mnie telefon dzwoni, nie? Jakiś młody pan tu dzwoni do mnie, że, że, że on chce mnie mieszkanie, chce, od dom ode mnie chce wziąć. Ja tak słucham, jaki dom, nie? Ten mi mówi, kurde, no, no co? Mówi, ja się panem zaopiekuję, pan mi przepisze dom i ja się dogadamy, nie? No mówię, no to się w pale nie mieści, normalnie w pale się nie mieści, no. Ja już nie wiem sam już, no kurde, na stare lata jeszcze takie nerwy przechodzą, no. ZUS, KRUS i te wszystkie duperele mnie wkurwiają też, też mi dzwonię ostatnio, pytam się, ile tam mi wyszło tej, kurde, emerytury, panie, nie? Ci do mnie dzwonią, mówią, a to pan żyć? No ludzie, no ja ta, taki szokowany, mówię, sam zwątpiłem, czy żyję, czy nie żyję, nie? No wiecie, o co chodzi, no. I co mówią, tu pana w systemie już nie ma, dziękujemy bardzo. Patrzymy, no. No i jak zobaczymy i co ja zostanę teraz? Bez ZUS-u, bez KRUS-u? No, zero. Siostra też wkurwiona od razu na mnie. Ja mówię, jak ty, no, przyprowadziłeś się po to, żebym cię karmiła na krzywy ryj? No mówię, no ludzie, no co tu się dzieje, to ja nie wiem, no.
Ludzie, ja nie wiem. A widzę, ten sąsiad też tak jedzie, kurde. Zaraz V Maxa zrobię, jak to mo-, po młodzieżemu się mu-, mówi, ominę go tutaj, o, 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 o. Tak sąsiad jak się tu jedzie, no. No, powiem, zrywny jest ten Zetorek, zrywny, no podoba mi się, no. Ten Zetorek czy Z T S, nie wiem jak to się mówi też. Nawet nie wiem, ile mam jeździć, no nie wiem, czy co, co. O, a gruby już ty więcej już lepiej nie jest. Oj, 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 przepraszam, ale bym miał jeszcze, widzicie, jeszcze świadkiem by się byli, no. No, przecież mi prawie kapelusz spadł, kurde. O, jeszcze mi tutaj jeździ, Jupi Symie by to, no, o patrzcie, no widzicie, ten się zatrzymuje, ten wyprzedza, no ludzie. Lu-, dobra, tutaj przejadę już chyba, to nie wiem, nie wiem, gdzie mam jechać. Tutaj też, o, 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 żniwa się zaczynają, widzę, już żniwa się zaczynają, już, już wariactwo, kurde. Wrzesień, a ci wariują, o, o, a tutaj też nastawiali tego sprzętu, bo im się chciało tutaj wszystko robić, o, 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 o. Nie wiem, tędy pojadę, nic tam pan Tomek nic nie powiedział, ja nie wiem, a się też powkurwiałem. Nie wiem, czy kiedy mam to gadać, czy mam nie gadać, no. Później będą się wszyscy znowu ze mnie ze mnie śmiać. No ludzie, no się parę nie mieści, no. Ja skończyłem. Jeszcze obejrzę sobie wszystko. Ech, o kurde. O, ale będzie bel. Oho, ho. No i tutaj to zbierania. Dobra. Składam maszynę, odwożę. Dzwonię do pana Michała i nie wiem, no, która jest godzina. O, piętnasta. Chyba powinniśmy zdążyć jeszcze to zebrać, jak to się mówi. Już też widzę, pozwijali się niektórzy. Oj, oj, wolniej, wolniej. Wolniej. Nie uderzył nic. A co tutaj w ogóle będą budować? Z tego co wiem, to ma powstać jakieś osiedle. Tu ma gdzieś niedaleko być, nie wiem w której części, jakaś biogazownia ma powstać jeszcze. Jakiś sklep, bloki czy mieszkania, nie wiem o co chodzi. No ale coś się dzieje, także pod tym względem spoko. Naprawdę mi się podoba, że coś się dzieje na tych Sobolach, a nie tylko za przeproszeniem, kurde, wioska i kolonia.
O, widzę, kombajn przygotował, przygotował pan Michał. Bo jeszcze obiecałem jemu pomoc przy żniwach. Dobra, nic nie jedzie. O, rok szkolny się zaczął, to auto, autobusów nas ściągali. Nie wiem, co za gmina, że nas ściągała amerykańskie autobusy, nie? No ale są, jaka gmina takie, kurde, może amerykańska gmina. <laughs> Nie wiem. Dobra, widzimy się do później. Ja lecę. O, tylko że tak szybciutko tylko z podwórka wam pokażę, co się dzieje. Nie. Ciągnik nie uszkodził, nigdzie nie przywalił. Nie, dobra. Co do kierowca. Kabina pomalowana, nie, tam już nie będę wam pokazywał. Teraz tutaj, o, widać go w całości, jak to wszystko wyszło. Wszystko nowiutkie, tak oglądające. Także projekt się rozwija. Projekt, może nie projekt. <laughs> Na razie musi poczekać na swoją kolej, bo mówię, są ważniejsze, są, jak to się mówi, czas i robota. Tutaj się nic nie zmieniło, także tutaj wam nic nie będę pokazywał. Ja teraz mówię, jadę do pana Michała, podczepić tą zgrabiarkę. On będzie prasował, ja będę zgrabiał i jakoś będzie szła robota. To później, hejo. Tu jak widzicie, już ja prasuję. Masakra, powiem wam szczerze, kurde. Michał dawno już, pan Michał dawno skończył już, kurde, wszystko tutaj o. A ja się pierniczę. Co trzydzieści sekund muszę się zatrzymywać się, bo już jest presa cała pełna. Mówię, jedź pan. Fakt faktem, no trochę będzie tych bali. Ale no kurde, nie wiedziałem, że aż tyle to mi to zajmie. A to dosłownie. No nie parę sekund i muszę zatrzymywać się, nie? Oj, czuję, że ci do dwunastej to będę prasował chyba, kurde. O, już piszę, już muszę zwalniać. O, już się zatrzymywać.
No, skrzypi, skrzypi, ale jedzie. No w tym odcinku chciałem wam więcej coś na, na, nagrać ogólnie. No bo jutro żniwa, zaczynamy już. Ale póki jeszcze to, kurde, <laughs> wszystko pobeluję, to trochę czasu minie. A już jest godzina, która? dziewiętnasta, ja pierniczę. Nie no, dwudziestej pierwszej to na pewno mi zajmie. Już dzisiaj nie będę to zwoził. Nie wiem, chyba że poproszę pana Michała, żeby on to pozwoził, ale on wie, że jutro już będzie już ruszał w teren, kurde, także prawdopodobnie będę musiał wziąć od niego tą maszynę, jakąś przyczepę taką ma do zwożenia takich bali i pozawozić to wszystko. Także odcinek krótki, czyli tak zwany teleekspresowy, piętnaście minut i tyle. To już z tego miejsca będę się żegnał oczywiście. No chciałem więcej pokazać, ale jak to mówiłem, no nie będę was tutaj zanudzał. Także następny odcinek już za dwa trzy dni. Ja się żegnam oczywiście w niedzielę. Życzę wam, no już końcówki, fajnego weekendu, albo mam nadzieję, że był ten fajny weekend. Oczywiście dziękuję wszystkim za oglądalność, za subskrypcję, za subskrypcję, kurde, co ja gadam. Oczywiście namawiam innych, żeby subskrybowali ten kanał. Rozgłaszajcie go wszędzie, jeśli wam się podoba, chociaż trochę. <laughs> Jak przekazujcie to innym znajomym, może komuś też się spodoba. Ja wiem, jak YouTube już działa, to sam widziałem, że nieraz jest po pięć wyświetleń, nieraz nagle jest, to mi się wydaje, że film jest gorszy, nagle ma więcej wyświetleń, nie wiem, jak to już działa na, na tym, na tym YouTubie, ale generalnie wszystkich zachęcam do subskrybowania, lajkowania, do oglądania, śpiewania, lalania i do spędzania miłych czasów wśród znajomych. I tyle. Ja się żegnam z tej strony oczywiście. Umęczony, ale uradowany. TomoKeleris, czy pokazać z z tej strony. Pozdro dla wszystkich, nara.